Cześć, witajcie. Dzisiaj Jeep Grand Wagoneer, zapraszam. Prezentowany egzemplarz należy do Marcina, któremu bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Za chwilę kilka słów o Marcinie. Jest to samochód wyprodukowany w roku 2022. Ogólnie Grand Wagoneer pojawił się na rynku w roku 2021. Producent zapowiadał ten samochód już na rok 2018, ale nie udało się go wtedy wypuścić na rynek. W 2020 przedstawiono koncept niewiele różniący się od tego, co tutaj widzicie, czyli samochód stosunkowo młody, 4 lata temu debiut. Przeogromny, tak na niego patrzę z lewej strony, z prawej strony, z tyłu, z przodu. Nigdy większym samochodem nie jeździłem. 5,45 to jego długość, masa własna 2 tony 800. Jaka jest różnica między Wagoneerem a Grand Wagoneerem? Za chwilę spojrzycie z tyłu na klapę, tam jest informacja, że to Grand Wagoneer. Niektórzy mylnie mówią, że Grand Wagoneer to jest wersja przedłużona. Nie jest to prawdą. Grand Wagoneer to jest wersja dobrze wyposażona. Zwykły Wagoneer to jest wersja nieco gorzej wyposażona. Grand Wagoneer to są te samochody znacznie, znacznie lepiej wyposażone. I zarówno zwykłe, jak i Grand występowały w wersji L, czyli w wersji przedłużonej, a wersje L mają 5,75 długości i pokażcie mi, który samochód, szczególnie europejski, ma większe rozmiary. No i rzeczony przed chwilą tył, taki wyciosany, pudełkowaty, po prostu przeogromny. A więc Wagoneer. Świetne samochody, ale nieco gorzej wyposażone. Grand Wagoneer, samochody fenomenalnie wyposażone. Tu jeszcze jedna informacja. Series 2. Series 2 jest to wersja druga, a więc wersja bardzo dobrze wyposażona, ale nie topowo. Były jeszcze Series 3, te były najlepiej wyposażone. Były oczywiście Series 1 i te były znacznie gorzej wyposażone. Tu informacja o napędzie Quadra Drive 2. Zatem ktoś może powiedzieć, czym różni się Series 2 od Series 3, czyli seria druga od serii trzeciej, niech tak będzie po polsku. A więc seria trzecia ma dodatkowy ekran na wprost pasażera siedzącego w pierwszym rzędzie, czego nie ma seria druga. Poza tym te samochody są podobnie wyposażone, a więc znakomicie. I serce 6,4 litra HEMI, ale spójrzcie, jakie tutaj smaczki. Wagoneer, Born in America. Wiadomo, gdzie się urodził, za wielką wodą. Zaprojektowany w Auburn Hills, Michigan, wyprodukowany w Warren, również Michigan. Wszystkie informacje na temat tego samochodu znajdują się na tej tabliczce. Tu informacja odnośnie emisji spalin, FCA, czyli Fiat Chrysler Automotive. Co tutaj? 6,4 litra, a miejsca tyle, że spokojnie by się tu zmieścił agregat 10-litrowy. Tak, tak, ten silnik jest troszkę jakby wsunięty do kabiny, a miejsca ogrom. Oczywiście to wszystko jest tak ogromne, jak wszystko to, co ze Stanów, że ja pomimo tego, że mam 1,88 m, to czuję się tutaj jak krasnoludek. No i to, co lubię w amerykańskim wozie, doskonale wiecie, co lubię, mówię to do stałych widzów. Siłowniki w mechanizmie podnoszenia maski, czwartorzędna sprawa, ale fajnie, że są, szczególnie przy tak wielkim samochodzie i wielkiej masce. Choć mówię, zewnętrzne oblachowanie, wiele elementów z tworzyw, wiele elementów z aluminium, a i tak masa ponad 2 tony 800. Odnośnie tego ogromnego agregatu 477 koni, 617 Nm, ile pali? Zastosuję tutaj to, co często mówi Jacek Dudkiewicz z Fiat Auto Dudkiewicz Jarocin. Wiecie, co on mówi? Nigdy nie więcej od tego, co wlejesz, a bak 100-litrowy, więc jak wlejesz 100 litrów, To sobie troszkę po mieście pojeździsz, a Marcin mówi, że w mieście dwie dychy, w trasie 13-14. Lepiej przyjąć, że jest to kilka, ale galonów. Wyposażenie jest tak gigantyczne, że zawiera się na kilkunastu kartkach A4, więc nie chcę o nim mówić. Oczywiście full LEDy Matrixy i tu mała informacja, że Jeep, bo tak to generalnie informacja, że Wagoneer, wiadomo, że jest to Jeep Wagoneer, więc na reflektorach również taki mały logotyp Jeep. Szyba oryginał Jeep, Jeep w tym miejscu, informacja, że Jeep w tym miejscu, więc takich smaczków jest mnóstwo. Potężny próg, można sobie tutaj stać, mieć giwerę w pełni automatyczną i brać udział w hollywoodzkim nagraniu. Fabryczne Goodyeary 22, spójrzcie, jakie piękne felgi chromowane, rozmiar ogumienia 285, 45, 22. Dobrze, że w życiu nie musiałem kupować tak drogich opon, pewnie doprowadziłoby mnie to do ruiny. Oczywiście żartuję. Jeszcze jedno zdanie, od kiedy i skąd znamy się z Marcinem. Zarówno Marcin, jak i ja jesteśmy absolwentami Technikum Samochodowego w Pleszewie. Oczywiście później po technikum Marcin poszedł na Akademię Sztuk Pięknych, a ja na Polibudę. Takie czasy, także znamy się, uhuhu, a może jeszcze dłużej. Marcin pochodzi z Pleszewa, ja z Kotlina, Technikum Samochodowe w Pleszewie. Tam się poznaliśmy, wyemigrował do Warszawy po studiach, wiadomo, artysta, Akademia Sztuk Pięknych, musiał wyemigrować do drugiego miasta. Marcin jest również organizatorem Packars Festival, a więc Festiwalu Samochodów Amerykańskich w Pleszewie i dwa zdania o tym już wam mówi Marcin.
Ja jestem Marcin Woldański, organizator Packars Fest w Pleszewie. To już będzie czwarta edycja, natomiast tym razem spotykamy się 5, 6, 7 września.
Oczywiście roku 2025.
Dokładnie tak. Dlaczego taka data? Między innymi dlatego, że ruszamy też z nową ideą, nowym programem, nowym wydarzeniem. To się będzie nazywało Packars Show.
Kanał na YouTubie zamierzają.
Dokładnie. Pierwszy sezon to będzie 8 odcinków. W jednym z odcinków również będziemy mogli razem się spotkać i dokładnie.
Już się cieszę.
Będzie to program o amerykańskiej motoryzacji, o fanach przede wszystkim amerykańskiej motoryzacji. Wszyscy ci miłośnicy, którzy przyjeżdżają do nas na zlot, będą mogli wjechać do studia, naszego studia telewizyjnego swoim samochodem, pokazać ten samochód, opowiedzieć o tym, co robią na co dzień, czyli taki no, typowo pod tych wszystkich wielbicieli amerykańskiej motoryzacji program.
Na razie to my z Bartkiem mamy problem, bo nie mamy amerykańskiego samochodu, ale coś do tego czasu myślę wymyślimy. Zajrzyjmy do kufra. Standardowo ten samochód jest siedmioosobowy. Można było sobie zamówić wersję ośmioosobową, ale generalnie to były siódemki. I jeśli chodzi o to, że ile mamy miejsca w bagażniku za trzecim rzędem foteli, aktualnie spójrzcie tak tylko pokazowo, trzeci rząd jest złożony, bo Marcin również udziela się w jednym ze znanych dosyć zespołów muzycznych, to jest jego gitara, więc spójrzcie, gitara się tu mieści bez problemu. No w moim Hyundaiu i30 raczej by się nie zmieściła. Tak sobie patrzę do tego kufra, Marcin właśnie złożył trzeci rząd foteli i Amerykanie podają 772 litry, tylko należy mieć na względzie, właśnie mi się przypomniało, że 772 litry To jest do linii dachu. W Europie podaje się do rolety, a w Ameryce podaje się do dachu. Taki zabieg marketingowy. Jeżeli złożysz trzeci rząd foteli, to Amerykanie podają, że jest 1192, a w wersji L jest 1152 za trzecim rzędem. Ale to są wszystkie informacje takie, że Amerykanie mierzą tą pojemność do dachu. Stąd to się nieco różni, bo moim zdaniem tu nie ma 772 litry do rolety. No raczej nie. Z tyłu elektrycznie sterujesz nie tylko trzecim rzędem foteli, ale również drugim rzędem foteli, także możesz sobie stojąc z tyłu dowolnie konfigurować ustawienia foteli w tym wozie. Tu jeszcze regulowane zawieszenie można sobie opuścić do załadunku, jak to w luksusowym amerykańskim samochodzie, a przypomnę, że jest to SUV segmentu F, a więc klasy luksusowej. W takiej konfiguracji można jechać w piątkę osób i przewozić sobie narty. Nie ma tutaj otworu w trzecim rzędzie, ale tu narty się mieszczą nawet za kierowcą, bez najmniejszego problemu. Marcin osobiście sprowadził ten samochód z Ameryki. Samochód nigdzie nie był lakierowany, 210-220 mikronów, taka generalnie grubość powłoki lakierniczej. Powiem, że jeździ nim od roku, pokonał około 3000 km, łączny przebieg to chyba 30 parę, pokażemy to w trakcie jazdy próbnej. A więc jak na roczną eksploatację to bardzo niewiele i za niedługo ten samochód będzie przeznaczony do sprzedaży. Marcin jako entuzjasta samochodów amerykańskich od czasu do czasu sobie samochód sprowadzi, pojeździ nim kilkanaście miesięcy, po czym chce go sprzedać i ja absolutnie tego nie neguję. Jeżeli ktoś jeździ kilkanaście miesięcy samochodem, no to po prostu zmienia, kupuje inny. Popatrzcie, jaki bajer. Ten masywny próg składa się po otwarciu drzwi. Można tu bez problemu stać, na pewno się nie urwie. Boczki drzwi. Kiedyś się śmiano z samochodów amerykańskich, wsiadając do Audi albo do Mercedesa, że te amerykańskie to podskrzypują, piszczą i są wykonane z kiepskich jakościowo materiałów. No to panowie z Europy, uczcie się i bierzcie przykład. Poezja. W każdym miejscu poezja, żeby nie powiedzieć finezja. Oczywiście butelka 0,3 litra to się tu mieści bez problemu. Amerykanie korzystają ze znacznie większych opakowań, jeśli chodzi o napoje. Tu jest po prostu wszystko najwyższych lotów. W każdym miejscu. Pierwszy rząd. Miejsca multum w każdej płaszczyźnie. Trudno o wygodniejszy wóz. O materiałach mówiłem, prawdziwe drewno. To wszystko jest wyśmienite. Wsiadam za siebie. Drugi rząd. Dla mnie jest ok. Oczywiście to wszystko jest regulowane. Możesz sobie przesuwać. Tak jest minimalnie. Tak jest maksymalnie. Tak, jeszcze można odchylić do tyłu. Powiedzmy, że w tej chwili jestem gdzieś tam w połowie zakresu. Duży ekran, duży ekran, dwa uchwyty na napoje. Niesamowita ergonomia, szlachetne materiały, kurczę, podsufitka, słupki. To wszystko jest fenomenalnie wykonane. Nawiew dla pasażera siedzącego w drugim rzędzie. Tu mnóstwo gniazd, kolejna strefa klimy. 115 V, czyli amerykańska przetwornica, przydałoby się 230. Za chwilę zapytam Marcina, czy jest to już 230, czy jeszcze 115 i wsiadam na ławeczkę do tyłu. No i siedzę w, umownie mówiąc, trzeciej klasie, ale jaka to jest trzecia klasa? To jest biznes klasa. Spójrzcie.
Środkowa ławeczka, 1,88 m. Gdzieś tam delikatnie przycieram łysiną, drugi szyber. Miejsca na stopy bardzo dużo, ale to jest to środkowe miejsce. Jeśli chodzi o miejsce zewnętrzne, no to mega ergonomia. Tu już łysiną nie przycieram. Uchwyt na napoje, nawiewy, USB-A, USB-C, schowek, półeczka. No poezja. Fajny stolik, podłokietniki. Tutaj schowek wyłożony tkaniną USB-A, USB-C. Ekran do klimy, o którym mówiłem, dwa uchwyty na napoje. Tam z przodu jest lodówka, za chwilę ją pokażemy. No ale zanim pokażemy lodówkę, to jeszcze ten przeogromny schowek w tym miejscu. Tu jest mnóstwo dupereli, między innymi oryginalne słuchawki, pilot do multimediów. Wszystko jest wyłożone nie filcem, a dosyć elegancką tkaniną. Boczek drzwi z tyłu, podobnie jak z przodu, wszystko wykonane z eleganckich materiałów. Butelka 0,3 litra idealnie się tutaj mieści. No i roletki, żeby się odciąć od rzeczywistości. Dwa uchwyty na napoje, drobna półeczka, odrobina piano black, którego osobiście nie lubię. Ekran klimatyzacji pokażemy później. Tu podobnie jak z tyłu półeczka USB-A, USB-C, podłokietniki, a tutaj wspomniana przed chwilą lodówka. I to naprawdę sporych rozmiarów. Przycisk do uruchomienia. Schowek przed pasażerem, możliwość zaregulowania kluczem, wyłożony tkaniną, lampka LEDowa, ale niewielkich rozmiarów. Tu o tym przycisku mówiłem, że on służy do regulacji zawieszenia. On ma podwójne znaczenie. Za pomocą tego przycisku również zamykamy elektryczną klapę. Możemy sobie ją otwierać i zamykać nogą, jak to w wielu samochodach, ale jak klapa elektrycznie zamykana, to wiecie, o co mi chodzi. O konsumencki test Radka. No tak na czwórkę. Gdybym tu miał głowę, to pewnie skończyłoby się małym guzem. Ogromny szyberdach, przyciski do sterowania. Właściwie z tyłu jest szyberdach, tutaj to jest prawdziwa panorama. No fajnie, jak lubisz podróżować ze słońcem we włosach albo ze słońcem na łysinie, tak jak u mnie, no to oczywiście nie ma z tym najmniejszego problemu. Możesz sobie jeszcze ten tak dokładnie otworzyć według wskazań Android Auto, CarPlay. Widzę, że wszystko tu jest na pokładzie. Zresztą czego tu nie ma na pokładzie? To raczej wszystko jest na pokładzie. Łatwiej pewnie powiedzieć to, czego nie ma. Nie ma tego jednego ekranu, o którym mówiłem przed pasażerem, to jest w serii trzeciej, ale to jest taki tylko drobny szczegół. Fotele wentylowane, ogrzewane, w pełni elektrycznie regulowane, z pamięcią ustawień. No bajecznie, po prostu bajecznie. Nie chcę mi się z tego wozu wysiadać, a za kilka godzin muszę go oddać właścicielowi. Zresztą właściciel przez większość czasu z nami przebywa, bo słyszeliście wcześniej we filmie, że poznaliśmy się dawno, dawno temu. Wspaniałe czasy technikum samochodowego. Patrzę, co tu nie jest elektryczne. Jak to w amerykańskim wozie, wszystko jest elektryczne. System kamer 360 stopni, linie nałożone, boczne nadzorowanie pojazdu, jakość znakomita. Możesz sobie dowolnie to wszystko według własnych potrzeb ustawiać, konfigurować. Także to na pewno pomaga przy manewrowaniu, w szczególności tak ogromnym samochodem jak ten. Duże zegary, wgrane polskie menu, istnieje możliwość personalizacji, co kto lubi. Przebieg 25 667 km. Marcin pokonał nim przez rok 3000 km, a więc bardzo, bardzo niewiele. Wszystko w idealnym stanie. Głośność pracy dmuchawy, pierwszy stopień nie słyszę. To, co słyszycie, to Marcin siedzi w drugim rzędzie, tam sobie ustawił po prostu na wyższy stopień. Drugi wieje, prawie że nie słyszę. Trzeci stopień.
Praktycznie nie słyszę. Czwarty stopień dopiero wyraźnie słyszalna. Piąty to już jest mały huragan. Szósty i siódmy. Siódmy stopień wyraźnie słyszalna i duży huragan. Duży przeszklony samochód, dlatego intensywność pracy dmuchawy co najmniej czwarty stopień w upalne dni, bo po prostu ten samochód się musi mocno chłodzić, żeby było w nim przyjemnie. Pokrętło obsługi skrzyni biegów, selektor wyboru trybu jazdy, kilka trybów jazdy, pokażemy to później, regulowane zawieszenie z tej strony, jak przystało na amerykańską kolumbrynę. Typowy amerykański suwiasty krążownik na amerykańskie highwaye. U nas takich dróg nie ma. Jadę normalną drogą krajową, ruch pozamiejski, 80 kilka na godzinę. Nie jadę, płynę, po prostu płynę. To jest poduszkowiec. Świetny wózek. Jestem totalnie odizolowany od zewnątrz, tylko słyszę dmuchawę klimatyzacji w drugim rzędzie siedzeń. Duży ekran po środku, na szczęście temperatura w stopniach Celsjusza, nie Fahrenheitach. Dolny ekran, jakby komuś przeszkadzał, no to może sobie w łatwy i prosty sposób zamknąć. Wszystkie nastawy klimy ustawione, więc ekran schowany, gniazdo 12-woltowe, tu widzicie mnóstwo innych gniazd. Tutaj duża półka. Jak na duży wóz przystało, dużo miejsca, dużo schowków. W tym miejscu półeczka z ładowarką indukcyjną. Na centralnym ekranie wóz przekazuje mnóstwo informacji. Obsługa za pomocą przycisków na kierownicy, spójrzcie, ładowanie, ciśnienie oleju, temperatura cieczy chłodniczej, temperatura przeniesienia napędu, temperatura oleju w silniku. Mnóstwo informacji. 18 litrów średnie spalanie z ostatnich 771 km. No to nie jest mało, o czym mówiliśmy, no ale w tym samochodzie to nie dziwota. Informacje offroadowe. No tutaj coś tam z radia, zero zapisanych wiadomości. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo informacji ten samochód swojemu kierowcy przekazuje. A jak się jedzie tym kolosem? No przede wszystkim świetnie wysoko się siedzi i absolutnie nie czujesz, że prowadzisz samochód o długości niemalże 5,5 metra. Absolutnie tego nie czuć, tak samo nie czuć masy tego samochodu. Wszystko jest tutaj tak dobrze działające, idealnie lekko, mam na myśli układ kierowniczy, układ hamulcowy, pracę zawieszenia, że czujesz się, jakbyś jechał samochodem znacznie, znacznie mniejszym, tylko jakoś sporo miejsca w nim i wysoko się siedzi. Świetne audio, McIntosh, ponad 20 głośników na pokładzie, no ale tego pokazać nie możemy, prawa autorskie. Przed nami droga S11, tradycyjnie pokaz dynamiki 50-120, już tylko małą chwilę i moja prawa stopa powędruje w podłogę. O, już właśnie. Jest chemii, jest między nami chemia. 3 tony masy prawie, że nasz trójka na pokładzie, a samochód dosłownie eksplodował. Świetnie, po prostu świetnie, więc jak potrzebujesz coś wyprzedzić, to absolutnie bez obaw dasz radę. Stuwa na liczniku w wielkim wagoniarzu i praktycznie stuwa na liczniku na smartfonie, czyli praktycznie zerowe przekłamanie. 101 do 100, 101, 101, zero przekłamania, więc strasznie musisz się pilnować, żeby nie zarobić mandatu. 120 na liczniku, ja już milknę, spójrzcie na sonometr.
Średnio około 64 dB, bardzo cicho. Wyprzedzało mnie takie coś małego o nazwie Dacia Sandero. To było takie malutkie, przepraszam, nie śmieję się z Daci, ale w porównaniu z wagoniarzem dosłownie przemknęło mnie, a ja nic nie słyszałem. Totalna cisza, spokój. Gdzieś tam tylko powietrze opływające samochód, no ale to norma w tak dużym klocku. Opon absolutnie nie słyszę i przy 120 w ogóle nie słychać tej aksamitnie mruczącej jednostki napędowej. A jak prowadzi się ten kolos? No powiem, że wychyły są i to niemałe. Dosyć bezpośredni układ kierowniczy jak na tak wielki samochód, ale nie radzę kombinować, nie takie przeznaczenie tego samochodu. Ma być highway, ma być klasa, ma być komfort, ma być luksus i tak ma być. Ostre manewrowanie na serpentynach to raczej nie ten samochód. Ośmiobiegowy automat, praca szalenie aksamitna, nie czuję zmiany, tylko widzę, jak zmieniają się obroty. Jestem zaskoczony przy tak dużym aucie, tak dużej masie i mocy, aksamitnie pracująca skrzynia biegów wręcz niewyczuwalnie. Przed nami drugi pokaz dynamiki, tym razem w trybie sportowym, a więc tryb sportowy, o właśnie, już informacja, że tryb sportowy, tutaj był ten selektor wyboru i jeszcze tylko małą chwilkę, aby mi się skończył odcinek dojazdowy. Bartek aktualnie siedzi z tyłu i filmuje z tyłu. Pokażę Wam ten samochód z tyłu. Pedał w podłogę. Ha, ha, ha! 3 tony masy, a to jest prawdziwy sportowiec. Chemia, niesamowita chemia z tego motoru 6.4 Hemi. Po prostu wariat. Po prostu wariat, absolutnie nie czuć masy, nie czuć gabarytów tego samochodu. Dynamika szalona. Tym razem Bartek jedzie z tyłu, bo w drugim rzędzie tak samo wygodnie jak w pierwszym. Popatrzcie, co on tam pokazuje z tyłu. Mnóstwo ekranów. Możesz sobie na przykład uruchomić YouTube'a, no i włączyć kanał STR Testy. Niesamowicie wygodnie, wszystko obsługiwane za pomocą pilotów, słuchawki, możesz się odciąć od pasażerów siedzących z przodu, rozkoszować się podróżą, słuchać ulubionej muzyki czy oglądać ulubiony film. Jeździmy po mieście aktualnie i powiem, że mieści się na jezdni na szczęście, szeroka jezdnia i wcale absolutnie nie jest ospały, wręcz przeciwnie, jest szalenie wyrywny, nie czuć masy, dobrze się prowadzi, przesadnie nie nurkuje przy hamowaniu, aczkolwiek czuć, że ten długi nos, silnik celowo troszkę przesunięty do tyłu. Jednak zanurkuje troszkę, ale nie jest to w żaden sposób uciążliwe. Dopowiem jeszcze, że generalnie Wagoneer czy Grand Wagoneer korzysta z płyty podłogowej Rama 1500. Chyba jak dotychczas największy samochód, którego recenzję robiliśmy i tak sobie myślę, mnóstwo osób w Polsce marzy o tym, żeby jeździć Q7, X5. To są obszerne, duże, super przestronne SUV-y. W porównaniu z tym to są takie małe miejskie samochodziki. Żeby była jasność, coś w tym prawdy jest. To jest samochód segmentu F, a tamte są pozycjonowane niżej. SUV-y segmentu F to GLS czy BMW X7, które też są znacznie mniejsze od Wagoneera. I jestem pod tym wielkim wagonem, wagoniarzem. Zapasówka podwieszona tak po francusku, pełnowymiarowa. Ale to wszystko tu jest wielkie. Dyfer, półosie. Na szczęście nic nie koroduje. Mocno rozbudowane zawieszenie. Wszystko przeogromne.
Jaka tu jest rura? No z takiego agregatu to gdzieś te spaliny muszą być doprowadzane. Spójrzcie, jak to wszystko masywne, potężna rama. Kurczę, niesamowite. No ale grama rdzy na szczęście, nigdzie nie widzę grama rdzy i to mnie cieszy. Cały blok napędowy podany jak na dłoni, skrzynia, silnik, suszka, totalna suszka. Żadnych zapoceń, zawilgoceń. No i każdy element tu jest po prostu przeogromny. No i popatrzcie na to, jestem u Jacków, Fiat Auto Dudkiewicz, Jarocin, stoi maluch. W sam raz, taki jak bagażnik w wielkim wagoniarzu, można sobie maluchy wozić z tyłu za siedzeniem. To oczywiście taki żart, ale pewnie niewiele się myliłem. Grafika świetna, Wagoneer, niestety dostaliśmy go na kilka godzin za dnia, gdybyśmy go mieli wieczorem, pokazalibyśmy Wam, jak on świetnie świeci wieczorem, bo on naprawdę świetnie świeci. Wszystko jest podświetlane, Grand Wagoneer, Macintosh, no ale recenzja kilkugodzinna w ciągu dnia za widoku, więc całe oświetlenie nie jest tak urokliwe, jak widziane wieczorową porą. I piękne paski LEDowe z tyłu. Ambientowe oświetlenie czy podświetlanie wnętrza, mnóstwo kolorów do wyboru, jak we współczesnych samochodach. I popatrzcie, jaka grafika przy rozruchu wozu. Informacja, że Grand Wagoneer, no po prostu świetnie. Dziury, tym razem Grand Wagoneer Jeep na nierównej nawierzchni. Pewnie w Ameryce takich nawierzchni niewiele. Tu w okolicach Jarocina nasza stała testowa nawierzchnia. Powiem tak, odfiltrowanie bardzo dobre, resztkę nierówności przynosi fotel, ale gdzieś tam w trzecim rzędzie ta leżąca gitara i coś tam delikatnie słyszę, to może nie tyle co poskrzypuje akurat fotel czy roleta, być może ta gitara. Coś tam gdzieś delikatnie słychać, ale komfort wyśmienity. Świetny samochód, jeżeli tylko zechcesz, może być twój. Za chwilę Marcin będzie chciał go sprzedać. Słabych punktów brak, jeżeli stać cię na zatankowanie. Fenomenalny, nietuzinkowy wózek. Marcin, bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Już dzisiaj zapraszam Was na Packars Fest 4, który się odbędzie na początku września. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.